Premier zwrócił się do ministra spraw zagranicznych o podjęcie natychmiastowych działań dyplomatycznych w celu oddania Polsce podejrzewanych o zamach terrorystyczny na kolei. To obywatele Ukrainy, którzy według polskich władz mają współpracować z Rosją.
Dzisiaj mamy do czynienia w Polsce z aktem dywersji, którego skutkiem mogła być, i tutaj pomógł nam także błąd zamachowców, ale mogła być już poważna katastrofa z ofiarami. Dlatego mówię o tym, że przekroczono pewną granicę i sprawa jest naprawdę bardzo, bardzo poważna. Chcę podkreślić, że to, na czym zależy władzom rosyjskim, to nie tylko na bezpośrednim efekcie tego typu akcji, ale także na konsekwencjach społecznych, politycznych faktu, że ta akcja ma miejsce. To jest oczywiście dezorganizacja, chaos, panika, spekulacje, niepewność. To jest jeden efekt, a drugi to jest oczywiście budzenie nastrojów no, możliwie radykalnie antyukraińskich. To szczególnie jest groźne w państwach takich jak Polska, gdzie my mamy wystarczająco dużo ciężarów, jakie ponosimy z tytułu yy, yy, no, ponad miliona ukraińskich uchodźców w Polsce i wiadomo, że coraz łatwiej ze zrozumiałych względów rozbudzać sentymenty antyukraińskie, ponieważ coraz częściej obywatele polscy niosą te ciężary wynikające z faktu, że gościmy tak wielką liczbę uchodźców i migrantów.